Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy polskie banki są najnowocześniejsze w Europie, dlaczego Polacy kochają płatności mobilne, czy Europa może się od nas uczyć oraz jaki jest pomysł na ujednolicony wzór wniosków kredytowych dla wszystkich banków. Moim gościem jest wiceprezes Związku Banków Polskich, pani Agnieszka Wachnicka. Witam serdecznie, pani prezes.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani prezes, czy banki w Polsce są najnowocześniejsze w Europie? Ostatnio pojawił się nawet taki materiał opracowany i to nie przez Polaka, ale przez jednego z youtuberów, który zrobił w Niemczech fajną mapę pokazującą, że południe Europy to przede wszystkim gotówka i tak dalej. No i okazuje się, że Polska kocha nowoczesne rozwiązania bankowe. To oczywiście za sprawą naszych banków, które są otwarte bardzo, ale wydaje się, że chyba jesteśmy wzorem do naśladowania.
Ja bym zaryzykowała nawet twierdzenie, że polskie banki nie tyle są najnowocześniejsze w Europie, ale wręcz na świecie, dlatego że <clears throat> Deloitte robi takie cykliczne badanie właśnie pod nazwą Digital Banking Maturity, gdzie analizuje banki z całego świata pod kątem innowacyjności, pod kątem cyfrowości i pod kątem dostarczania najlepszych możliwości dla klienta. I polskie banki niezmiennie w tym badaniu zajmują miejsca w czołówce. Można powiedzieć, że co dziesiąty bank na świecie, taki najbardziej nowoczesny, to jest właśnie bank z Polski. Więc mamy naprawdę czym się pochwalić. Mamy banki, które są absolutnie cyfrowymi liderami i bardzo często spotykamy się z takim głosem naszych kolegów z Europy Zachodniej, gdzie oni patrzą z niedowierzaniem to, jak bardzo my jesteśmy zaawansowani w tych rozwiązaniach cyfrowych i wprost przyznają, że są za nami o kilka lat do tyłu. Także rzeczywiście polskie społeczeństwo to jest takie społeczeństwo, które bardzo chętnie absorbuje te nowe technologie i nowinki, szczególnie jeśli chodzi o rozwiązania płatnicze, ale nie tylko, ponieważ polskie banki dzisiaj oferują już bardzo zaawansowane aplikacje mobilne. Właściwie wszystko jesteśmy w stanie już dzisiaj zrobić w aplikacji mobilnej, dokonać każdej transakcji, dokonać również pewnych czynności pozabankowych, nie wiem, zapłacić za parking, kupić bilet do teatru. Banki oferują dzisiaj bardzo szeroką gamę usług. To tak naprawdę my już dzisiaj mamy 76% użytkowników bankowości elektronicznej, którzy są tak zwani mobile only. Oni już nawet się nie logują do banku przez przeglądarkę. Oni wszystko załatwiają w aplikacji mobilnej. Ja muszę powiedzieć, że należę chyba do tej grupy, bo rzeczywiście przez przeglądarkę loguję się tylko wtedy, kiedy czegoś nie mogę zrobić w aplikacji mobilnej. Czasem tak się zdarza.
Natomiast widać, że ta użyteczność dla naszych klientów jest bardzo szeroka. To, co również charakteryzuje polskie banki na tle banków w Europie czy na świecie, to jest to, że banki również pośredniczą w świadczeniu usług publicznych. Bo to, że my możemy profil zaufany założyć za pomocą banku, to, że możemy złożyć wniosek o świadczenia publiczne, to jest fenomen, jeśli chodzi o Europę i nasi koledzy z Europy patrzą z niedowierzaniem, że no my tak bardzo mocno wspieramy administrację w tej cyfryzacji i śmiem twierdzić, że gdyby nie banki, to ta cyfryzacja administracji nie dokonałaby się w takim tempie, jakim się dokonała.
Są nawet istniejące obecnie kampanie przecież reklamowe, nie będziemy mówić o których konkretnie banków, ale już banki niektóre umożliwiają otworzenie konta przy użyciu aplikacji mObywatel, aplikacji jednak rządowej, gdzie to otwarcie konta, uwierzytelnienie nas jest błyskawiczne i faktycznie nowy rachunek w banku można założyć bez pojawiania się, bez podpisywania czegokolwiek, bo ta sygnatura cyfrowa, którą mamy, jest absolutnie wystarczająca. Też jeszcze nie wszystkie banki to oferują, ale widać, że banki prowadzą taki trochę wyścig, że nawet na własnym naszym podwórku chcą być coraz bardziej nowocześni. Ja akurat nie mam, ale przecież nowy produkt, obrączki płatnicze, co jest w ogóle jakimś hitem.
Obrączki płatnicze, tak, to prawda.
Dlaczego akurat w Polsce ktoś na to wpadł i chcą to robić? No, mam takie wrażenie, że jesteśmy gadżeciarzami, ale przyzwyczajamy się do pewnego komfortu i ja pani profesor chciałem zapytać, czy polscy obywatele w ogóle są świadomi z tego, jak bardzo nowoczesne banki mamy, czy ciągle utożsamiamy je jednak z tą kasą oszczędnościową, okienkową, bo człowiek mówi się, że szybko przyzwyczaja się do rzeczy dobrych. One przechodzą do takiej codzienności, że wręcz są tak oczywiste, że zaczynamy na nie narzekać, dlaczego coś nam się zawiesiło, że to przecież jest już takie, już patrzymy na to, że to jest albo przestarzałe, że to jest na pewno na zachodzie mają lepiej.
Mhm. Mam wrażenie, że my nie do końca doceniamy to, jak bardzo nowoczesne są polskie banki, bo też nie mamy porównania najczęściej. Nie do końca wiemy, jak to wygląda w innych krajach. A tymczasem mamy takie przykłady w krajach Europy Zachodniej, gdzie żeby pojawić się w banku, to trzeba się umówić na wizytę w placówce i to nie 2 dni wcześniej, tylko tydzień wcześniej. I wejście do banku tak po prostu z ulicy jest niemożliwe, co w naszym kraju chyba
A znalezienie bankomatu to jest wyprawa z mapą.
znalezienie bankomatu to jest wyprawa, natomiast my mamy nie tylko sieć bankomatów. Co więcej, dzisiaj już te bankomaty to są tak zwane recyklery w większości, czyli tam mamy wpłatę, wypłatę, w związku z czym ta dostępność gotówki jest po prostu na bieżąco zapełniana. Mamy również usługę cashbacku, czyli możemy pójść, nie wiem, do sieci, wiem, że jest w Żabkach, jest w Biedronkach, możemy pójść, zapłacić kartą, wyciągnąć gotówkę przy okazji tej płatności, więc mamy tych możliwości bardzo dużo. Mamy pocztę, która też obsługuje wypłaty bezgotówkowe.
Cashback to kojarzę, przepraszam pani prezes, że wchodzę w zdanie, cashback to kojarzę Z Wysp Brytyjskich, ale też chyba z 20 lat temu tam pamiętam, że była też taka możliwość. Ja pamiętam, że dla mnie jako dla Polaka wtedy to robiło wrażenie, że ktoś mi zaproponował, czy chciałbym cashback zrobić. Mówię, jak to cashback? On mówi, no zrobiłeś zakupy, czy chciałbyś jakby dodatkowe potrącenie i my ci wtedy damy tą gotówkę, nie musisz iść do bankomatu. Ja 20 lat temu myślałem sobie, wow, ale to jest w ogóle, ale technologia, ta bankowość na tych wyspach jest niesamowita. Dzisiaj chyba też z tego nie korzystamy, mamy tak dużo tych rzeczy.
Nie korzystamy na razie, dlatego że chyba też nie mamy takiej dużej potrzeby, bo jednak ta sieć bankomatowa, sieć placówek jest tak wysycona, że cashback nie jest dzisiaj takim kluczowym instrumentem, ale jest, jako taki wspierający on jest i myślę, że to dobrze, że możemy z niego korzystać. Więc mamy tych rozwiązań bardzo, bardzo dużo. My już dzisiaj właściwie 100% terminali w Polsce to są terminale wyposażone w technologię zbliżeniową, czyli my już w ogóle zapomnieliśmy o tym, że się kartę wkłada do urządzenia. My wszystko robimy zbliżeniowo. Ja pamiętam, w zeszłym roku byłam w Stanach i tam musiałam zapłacić za bilet w metrze. I niestety trzeba było tę kartę po prostu wsunąć, nigdzie nie było możliwości zbliżenia tej karty, więc to było takie zaskoczenie, że mimo że organizacje, które dostarczają karty i rozliczają, wywodzą się obydwie ze Stanów, to jednak ta technologia na tamtym rynku się nie przyjęła tak mocno jak u nas, a my już jesteśmy bardzo mocno zaawansowani w tym. I korzystamy z tego, dlatego że to widać, że już jakby w detalu tak naprawdę 70 ponad procent transakcji dokonujemy bezgotówkowo. Czyli jeśli mamy wybór płatność bezgotówkowa, gotówka, to raczej wybieramy płatność bezgotówkową. Dlaczego? Bo to jest wygodne, szybkie i bezpieczne. My dzisiaj mamy naprawdę wypracowany system bezpiecznych płatności. Co więcej, ja myślę, że też mało się mówi o tym, że my mamy taki skarb narodowy, czyli Blika. Blika, który jest nasz, polski, którego wymyśliły polskie banki, którego wdrożyły polskie banki i który dzisiaj rozwija się pięknie w Polsce, ale również zaczyna się rozwijać poza Polską. I dobrze by było, żeby też inne kraje zobaczyły, jakie to jest fantastycznie rozwiązanie, bo widzimy to na co dzień, no, chociażby, nie wiem, dostarczanie pieniędzy dzieciom, czy też rozliczenia pomiędzy osobami fizycznymi, to jest najszybsze, najprostsze i najskuteczniejsze narzędzie.
To Pani Prezes, w jakim kraju najszybciej zobaczymy Blika poza Polską?
W tej chwili Blik już rozwija się w Rumunii, startuje w Słowacji, ale miejmy nadzieję, że również Europa Zachodnia. Wiem, że są konkurencyjne systemy płatności, które też powstają w Europie Zachodniej, ale no, raczej jestem zwolenniczką tego, żeby czerpać z tego, co już jest ugruntowane, niż budować coś od nowa, bo po co?
Pani Prezes, przejdźmy do drugiego tematu naszej dzisiejszej rozmowy. Pomysł na ujednolicony wzór wniosków kredytowych dla wszystkich banków miałby być taki sam. Dlaczego teraz? Czy to jest zmiana, która jest potrzebna? Pewnie ile banków, tyle opinii, a może właśnie banki są bardzo zgodne co do tego, że jest to potrzebne. Skąd inicjatywa się pojawiła? Czy banki, czy jednak konsumenci wskazali, że jest to potrzebne?
Inicjatywa tak naprawdę pojawiła się ze środowiska bankowego, znaczy my byliśmy jednym z tych ośrodków, które proponowały ujednolicenie umowy kredytu hipotecznego, ale mamy również sojuszników po stronie naszych publicznych interesariuszy, bo UOKiK też rozpoczął pracę nad takim wzorcem umowy. Dlatego, że wszystkie strony dostrzegają korzyści z takiego wzorca i dla konsumenta, i z drugiej strony dla banku, czyli dla kredytobiorcy. Dlatego, że jeśli ten wzorzec będzie wystandaryzowany, jeżeli to będzie taka sama umowa, którą ja dostanę w banku X i w banku Y, oczywiście parametry finansowe będą inne, ale zapisy co do zasady będą takie same, to ja nie powinienem jako konsument, ja nie powinnam mieć wątpliwości, że w tej umowie mogło się znaleźć coś, co potencjalnie działa na moją niekorzyść, tak? Dlatego, że to jest umowa, która jest uzgodniona, która jest zaaprobowana przez organy państwa, która jest wprowadzona jako przepis prawa powszechnie obowiązującego, więc obie strony tego kontraktu powinny mieć pewność, że ta umowa została sporządzona prawidłowo i że nikt nie powinien zapisów w tej umowie podważać. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby obie strony tę pewność miały, więc ta inicjatywa, która dzisiaj jest procedowana przez prezesa UOKiK, ona oczywiście znalazła nasze poparcie, my jesteśmy częścią tego procesu uzgodnieniowego. Alternatywnie toczy się drugi proces w ramach Europejskiego Kongresu Finansowego, gdzie też jakby środowisko pod okiem ekspertów, prawników wypracowuje też taki wzorzec umowy. Ja mam nadzieję, że te inicjatywy na pewnym etapie się połączą i my będziemy rozmawiać jednak o jednym, jednolitym wzorcu umowy, a nie o dwóch projektach, bo potrzebujemy tego jednego, jedynego, który będzie dla wszystkich odpowiedni.
Stopy procentowe spadają, zostajemy trochę przy kredytach. Czy czuć ożywienie kredytowe wśród Polaków? No, kredyt hipoteczny to jest bardzo zawsze interesujący temat w kontekście też segmentu samego nieruchomościowego w Polsce. Ostatnie miesiące zawirowania na rynku nieruchomości pokazywały, że bardzo popularnym trendem był trend, który nazywał się flip nieruchomościowy w Polsce i to niekoniecznie prowadzony przez Polskę, ale przez między innymi też fundusze zagraniczne, które bardzo mocno angażowały się. No oczywiście nie potrzebują do tego kredytowania z polskich banków, aby takie transakcje duże przeprowadzać. No Polacy potrzebują tych kredytów. Czy mamy to ożywienie? Czy mamy jednak ten proces stagnacji? No bo stopy przecież spadają, więc ja pamiętam rok temu rozmowy też czy przy okazji Forum Ekonomicznego czy Kongresu Gospodarczego wszyscy mówili, no jak te stopy zaczną spadać, no to to ożywienie przyjdzie, to będzie dobre dla rynku. Czy to ożywienie już jest?
Tak, rzeczywiście to ożywienie już obserwujemy, bardzo duże nawet ożywienie w ostatnich miesiącach. Widzimy bardzo duży wzrost wniosków o kredyty. To może być pokłosie tego, że Raz, że oczywiście stopy procentowe zaczęły spadać i z całą pewnością to motywuje kredytobiorców do tego, żeby myśleć o zaciąganiu kredytów, ale z drugiej strony też pamiętajmy, że trwało takie oczekiwanie na to, czy pojawi się kolejny program rządowy, jeśli chodzi o dopłaty do kredytów, czy się nie pojawi. Myślę, że już w tej chwili definitywnie mamy przesądzone, że się ten program nie pojawi, w związku z czym to ci klienci, którzy wstrzymywali się z podjęciem decyzji, oczekując na decyzję właśnie co do dalszych losów programu, no już ruszyli na rynek zakupowy i jednak podejmują decyzję o zakupie na rynku komercyjnym, nie oczekując już wsparcia ze strony rządu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Szanowni Państwo, rozmowa odbyła się w trakcie 34. Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Moim gościem była wiceprezes zarządu Związku Banków Polskich, pani Agnieszka Wachnicka. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Z Państwem się żegnam. Do widzenia.